Kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, co on planuje. Co on tam zaplanował dla Waszego związku, kochane moje. Co planuje na przyszłość. Do wyboru macie dwójkę, czwórkę lub szóstkę. Zastanawiajcie się, kochane moje. Ja czwórkę i szóstkę odłożę na chwileczkę na bok, a zacznę od dwójki. E, kochane, jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, e, piszcie, kochane moje, na maila. Mail jest zawsze w czasówce umieszczony, jest również umieszczony w opisie filmu prywatnego, to znaczy czytania prywatnego, czy to partnerskiego, czy osobistego, albo może pragniecie talizmanu, może chcecie oczyszczania przy pomocy wahadła lub odpowiedzi na jakieś pytania przy pomocy wahadła. No dobrze, ale przejdźmy, przejdźmy do tematu. Co on planuje? Kochana, wygląda na to, że postanowił poodcinać się od pewnych rzeczy, coś zamknąć w swoim życiu, coś zakończyć, zakończyć jakiś projekt, jakiś plan, jakąś część emocjonalną być może w swoim życiu, może w waszej relacji. Wygląda na to, że pragnie coś zmienić, pragnie zrobić jakieś czystki wokół siebie, chce coś pokończyć, pozamykać i planuje następny etap. Kochane, ponieważ tutaj czytanie kończy nam karta cesarza, a cesarz może mieć, znaczy cesarz właściwie ma jedno oblicze, natomiast um, chodzi mi o to, że może być przekaz um, dla tych z Was, które z tym cesarzem, z tym facetem, e, który trzyma pieczę nad wszystkim, e, dla tych z Was, które są z nim związane stałym, e, w stałym związku, będzie to oznaczało, że on kończy coś, co było zrobione za Waszymi plecami, z Waszą lub bez Waszej wiedzy. Niekiedy jest tak, że coś się w życiu dzieje i wiemy, ale przymykamy na to oko, albo podejrzewamy pewne rzeczy. A więc, kochana, jeżeli masz takiego cesarza w domu i masz świadomość tego, że jesteś tą jego jedną, jedyną cesarzową, ale jak to cesarz, on musi mieć swój dwór, musi mieć swoje dworki, musi mieć poklask z każdej strony, może to oznaczać tylko jedno. On w tym momencie w swoim życiu, w swoim, na tym etapie swojego rozwoju, swojego życia emocjonalnego postanawia pewne rzeczy zakończyć i wrócić do ciebie. Jeżeli jednak to ty jesteś osobą z dworu cesarza, że tak powiem, czyli to nie ty jesteś tą jego stałą, przypisaną do niego na stałe cesarzową, może to oznaczać, że będzie niestety chciał zakończyć relację z tobą. I jak to cesarz, tak będzie, kochana, kierował losem, życiem, sytuacjami, że może się okazać, że to ty będziesz chciała go rzucić, że to ty będziesz chciała go zostawić, a on będzie z tego zadowolony, ale nie będzie tego w ogóle po sobie pokazywał. Będzie udawał nieszczęśliwego, będzie udawał opuszczonego, ale w głębi ducha będzie się cieszył. No taki jest cesarz, taka jest energia cesarza. Kochana, zobaczmy, co radzą Ci karty Tarota. Pokazaną masz tutaj kartę mocy. Kochana, jesteś wspaniałą, cudowną, energetyczną kobietą. Jesteś pełna seksu, seksapilu, namiętności, pasji, ale czy chcesz być mm, taką dla cesarza? Czy może chcesz być taką tylko i wyłącznie dla siebie, dla swoich potrzeb, dla swoich pragnień? Nad tym warto się zastanowić. Tarot przypomina Ci, abyś zaufała swojej intuicji. Tarot przypomina Ci, że jesteś piękną kobietą. Tarot mówi, że masz moc, masz siłę, potrafisz przenosić góry.
Jesteś charyzmatyczną, cudowną osobą, za którą pójdą tłumy, za którą podąży każdy facet, o którym zamarzysz. Potrafisz zrealizować wszystko to, co chcesz, bez używania siły, bo masz w sobie moc. Masz w, sobą, w sobie niesamowitą energię i charyzmę, a za nią podąży każdy. A więc, kochana, do zastanowienia się Tarot pokazał Ci informację. Chcesz być cesarzową, chcesz być w tym orszaku, który, w tym wianuszku, który jest wokół cesarza, czy tak jak on, może chcesz pewne rzeczy zakończyć i pójść swoją drogą? Karty anielskie mówią: ułatw sobie życie. Usuń bałagan ze swojego domu i życia zawodowego, aby zrównoważyć strumień działania. Może Ty też powinnaś się od czegoś odciąć, coś pokończyć, coś zakończyć, jakieś etapy e, zostawić już za sobą i pójść ku nowemu, nawet jeżeli to są jakieś tajemnice, nawet jeżeli jeszcze nie wiesz, czy ta droga będzie dla Ciebie dobra. Masz moc, a więc możesz zaufać swoim snom, swojej intuicji, swoim przeczuciom, swoim możliwościom. Piękne miałyście, dziewczyny, czytanie. No, tak, aż mi dreszcze przeszły, jak patrzyłam na te karty. Cudowne czytanie miałyście. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo Was proszę o łapeczki w górę, bardzo Was proszę o subskrypcję, bardzo Was proszę o zostawienie komentarza. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały czwórkę. Kochane, Wam również pragnę przypomnieć o tym, że jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, e, odpowiedzi na jakieś pytanie, mm, które mogę e, zrobić wahadłem, e, czy oczyszczania za pomocą wahadła, albo e, talizmanu, to piszcie, kochane moje, na maila. A teraz zobaczmy, co on planuje. Jeżeli wybrałaś czwórkę, kochana, jeżeli wybrałaś czwórkę, no to on ma wobec waszej relacji, wobec ciebie niesamowicie konkretne plany. E, masz tutaj pokazanego głupca, e, jest paź e, buław i jest świat. Dwie mocne karty, dwie karty z wielkich arkan i spójrz, kochana, że Pokazana jest tutaj właściwie cała droga, e, którą e, opisuje Tarot, bo głupiec to pierwsza karta, a świat ostatnia, jeżeli chodzi o wielkie arkana. Pomiędzy nimi paź buław, pasja, namiętność, e, chemia, przyciąganie, mm, niesamowite, e, niesamowite karty dostałaś, kochana. Co on planuje? On planuje zacząć nową podróż um, przez swoje życie. On chce nowej drogi, on chce nowej, czystej, niezapisanej karty. Chce pisać historię swojego życia od nowa. Chce podążać w swoim życiu w chwili obecnej e, ścieżką, e, która e, do tej pory e, jeszcze się nie pojawiła w jego życiu, a teraz nagle dostrzegł pewne możliwości, aby na tę ścieżkę wkroczyć. Pragnie doświadczać rzeczy, których do tej pory nie dane mu było doświadczać. Chce, aby mógł podążać razem z Tobą tą nową ścieżką i odkrywać wszystko od nowa, uczyć się życia na nowo z nową osobą u boku. Jest pełen pasji, jest pełen namiętności. Chce czuć ten ogień, chce czuć power w swoim życiu. Chce iść za głosem pasji i chce dojść z Tobą na koniec świata. On pragnie znaleźć swoje miejsce we wszechświecie. Chce zacząć tą podróż i zakończyć w miejscu, w którym razem będziecie szczęśliwi. Karta świata pokazuje e, znalezienie tego miejsca we wszechświecie, a karta głupca pokazuje pierwszy krok na nowej drodze e, życia. Piękne karty, tak pięknych kart, e, które miałyby określić plany na przyszłość, nie widziałam, kochane moje, dawno. Ja tutaj nawet nie wiem, co mogę więcej e, powiedzieć, bo w głupcu jest radość, radość dziecka, e, które mm, wkracza w nowy, nieznany, cudowny świat i podąża pełen pasji ku realizacji marzeń, ku spełnieniu marzeń, ku znalezieniu swojego miejsca we wszechświecie. Co Tobie radzą karty Tarota? Ty dostałaś ósemkę mieczy. Tarot mówi, wyjdź ze swojej głowy. Przestań tworzyć jakieś em, klatki wokół siebie.
E, przyciągasz swoimi myślami coś, co w ogóle nie ma prawa się wydarzyć, a ty uprawiasz czarnowictwo. Przestań, wyjdź ze swojej głowy, a jeżeli już masz myśleć, myśl o czymś przyjemnym. Bądź nastawiona bardziej pozytywnie do e, życia. Ono zacznie się układać e, lepiej, jeżeli twoje myśli zaczną podążać w innym kierunku. Jeżeli myślisz o rzeczach złych, jeżeli myślisz o problemach, jeżeli myślisz o przeciwnościach, to one będą się pojawiać na twojej drodze. Na twojej drodze będzie się pojawiało to, o czym myślisz, a więc wyrzuć z głowy właśnie te czarne myśli. Odrzuć te więzy, które cię trzymają, zerwij opaskę z oczu, pozwól, aby świat się tobą zaopiekował. Zaufaj, że może być cudownie. Zaufaj, że możecie zacząć cudowną, wspaniałą podróż przez życie. Kart, no właśnie, karty anielskie podpowiadają, pozytywna energia, ona jest Ci, kochana, potrzebna. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami, a unikaj negatywności. Zauważ, tutaj na tej karcie jest tyle pięknych delfinów, które są tą pozytywną energią, a Ty masz tutaj ósemkę mieczy, osiem mieczy, osiem myśli, albo i jeszcze dużo, dużo więcej prawdopodobnie tych myśli masz w głowie. Wyrzuć te myśli, wpuść tę pozytywną energię do swojego życia. Kochana, dasz radę myśleć pozytywnie. Tylko tyle od Ciebie e, wymaga los. I aż tyle, prawda? Dziękuję Wam, kochane moje, e, że byłyście ze mną na tym czytaniu, e, na tym mega pozytywnym przekazie tutaj od kart Tarota e, o tym, co on planuje. Jeżeli Wam się podobało, piszcie, kochane, piszcie, kochane, w komentarzach, zostawcie mi, zostawcie mi notatki w komentarzach i subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapeczkę w górę, jeżeli macie taką ochotę. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały szóstkę.
Kochane, Wam również przypominam, jeżeli macie ochotę na cokolwiek prywatnego, czy to będzie czytanie, czy talizman specjalnie dla Was, albo oczyszczanie przestrzeni przy pomocy wahadła lub uzyskanie odpowiedzi przy pomocy wahadła, no to piszcie na maila. A co on planuje w Twoim wypadku? Kochana, Ty też masz bardzo mocny przekaz, bo e, niesamowicie energetyczna kobieta mi się tutaj pokazuje. E, z jednej strony, a właściwie nie z jednej strony, bo e, wygląda na to, że e, on postrzega Ciebie w obu kartach. W obu kartach jesteś e, w jego głowie. E, I w karcie cesarzowej, i w karcie siły. Mm. Obie te karty przedstawiają niesamowicie energetyczną kobietę. I cesarzowa, i siła są dość pokrewnymi duszami. I jedna, i druga to piękna kobieta, pełna pasji, pełna energii. Cesarzowa ogólnie jest powiązana z dobrobytem, z dobrostanem, z osobą, która potrafi przyciągać energię pieniądza. To pełna pasji, piękna kobieta. A karta siły to kobieta, która dodatkowo jeszcze ufa intuicji, która ma moc w sobie, ma charyzmę, potrafi przyciągać do siebie ludzi. Tak jak cesarzowa przyciąga dobrobyt, tak karta siły przyciąga do siebie pozytywne energie i wspaniałych ludzi. Ale on musi dokonać jakiegoś wyboru, bo jeszcze nie dokonał tego wyboru. I od jego wyboru, od jego decyzji e, będzie zależało, kochana moja, co dalej z waszą relacją. Czy to, że uważa cię wręcz za niesamowitą kobietę, bo jeżeli tutaj są dwie karty opisujące e, tak wspaniałe kobiece energie, a potem wybór, to e, Musi mu być naprawdę ciężko, aby tę decyzję podjąć. Tym bardziej, że w dwójce mieczy jest podejście bardziej racjonalne, podejście pod kątem rozumu, umysłu. On może nie widzieć wyjścia i nie widzieć możliwości, co zrobić, aby z tobą być. Bo ty dla niego jesteś osobą pełną pasji, pełną seksapilu, pociągającą. Mm. Ale i w jednej, i w drugiej karcie e, jest wpisana energia bardziej kochanki niż żony. Dlatego może tutaj te decyzje, ta decyzja jest aż tak trudna do podjęcia. W dwójce mieczy e, ta decyzja powinna zostać podjęta, bo inaczej nie będzie w stanie ruszyć z miejsca, nie będzie w stanie planować niczego więcej, jeżeli nie podejmie jakiejś decyzji. Co Tobie radzą karty? E, następna karta z Wielkich Arkan, Sprawiedliwość. E, kochana, sprawiedliwości stanie się zadość. Tak mm, e, zadzieje się w Twoim życiu, abyś to Ty była zadowolona, abyś e, Ty dostała to, czego pragniesz i dostała to, na co zasługujesz. E, sprawiedliwość mówi o tym, że wszystkie sprawy sądowe, urzędowe będą na Twoją korzyść w tym wypadku załatwione i e, karta sprawiedliwości przypomina, że to, co ma być, to będzie, kochana. Nie walcz z tym, los będzie, wszechświat będzie po Twojej stronie w tym wypadku. A em, karty anielskie pokazują: miej odważne marzenia. Odrzuć niskie myśli na swój temat. Zobacz siebie odnoszącą sukces. Kochana, on Ciebie postrzega jako cesarzową. On Ciebie postrzega jako e, moc, jako siłę. Myśl o sobie dokładnie tak samo.
Te jego myśli możesz wykorzystać, możesz z nich czerpać siłę, możesz z nich czerpać energię. Nawet jeżeli on nie podejmie satysfakcjonującego Ciebie wyboru, nie przejmuj się. Miej odważne marzenia, a los pomoże Ci je zrealizować. Sprawiedliwości stanie się zadość. Piękne miałyście, dziewczyny, czytanie. E, zazdroszczę Wam tych dwóch kart tutaj, bo e, jeżeli uwierzycie w to, ile w Was jest mocy, pasji, e, uroku osobistego i tej mocy przyciągania e, ludzi, sytuacji i dobrobytu, dobrostanu, e, naprawdę Wasze marzenia mogą się zrealizować, a to, jakie on podejmie decyzje, nie powinno już być aż tak dla Was ważne, kochane moje. Dziękuję Wam, że ze mną byłyście, że wysłuchałyście tego czytania. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o komentarze i proszę Was o subskrypcję. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.